Cześć, tu LegoFranio. Dzisiaj przedstawiam Wam zestaw LEGO Icons Domek Elfów. Jest to zestaw z serii Świątecznej Wioski. W zestawie mamy dwie instrukcje. W pierwszej budujemy wszystkie dodatki, jakie są w tym zestawie, a w drugiej sam domek. W zestawie są cztery minifigurki, są to elfy. Tutaj jest jeden z nich, ma on czerwony szaliczek, jeden wyraz twarzy, taki zadowolony. Następnie mamy elfa w okularach. Najprawdopodobniej jest ten, który siedzi przy tym komputerze z listą grzecznych dzieci, którym elfy będą pakować prezenty. Następnie mamy takiego elfa z megafonem, który coś ogłasza, oraz jeszcze jednego elfa, który ma za to alternatywny wyraz twarzy, tak samo jak ten z megafonem. Ten jest taki trochę zniesmaczony, trochę taki może przerażony. Tak jak pokazałem wam wcześniej, mamy tutaj też taki biały, starodawny komputer. Mamy także trzy prezenty, a mianowicie taki mini samolot, pianino oraz zabawkowy statek piracki. Mamy także dwa zapakowane prezenty. Jeden prezent dwa na dwa czerwony oraz jeden na dwa niebieski. W zestawie mamy także renifera z sankami, na, której, na których oczywiście może jeździć Mikołaj, ale w zestawie nie mamy Mikołaja, tylko elfy, także może sobie tutaj usiąść elf i kierować ty, tymi saniami i dostarczać prezenty jako pomocnik Mikołaja. Super jest ten orlef renifera, on się pojawia w kilku zestawach, ale, mój, ale jest to mój pierwszy. No i mamy tutaj także choinkę piękną, ozdobioną. Jest to standardowa metoda budowania z czterech takich trójkątów, jak to zwykle bywa w choinkach LEGO. U góry mamy także taką białą, błyszczącą gwiazdę i cała choinka znajduje się na białej podstawce, która jest oczywiście śniegiem. Teraz przejdźmy już do głównej budowli, czyli do domku elfów. Jak widzicie, jest on bardzo ładnie ośnieżony, z ośnieżonym daszkiem. Tutaj jego przód na dole jest w kolorze mokrego piasku, a wyżej w kolorze piaskowego zielonego. Mamy tutaj taki znak, który wygląda jak taki cukrowy lizak, który informuje nas, że w tamtą stronę możemy się dostać na biegun północny oraz że w tamtą dostaniemy się do warsztatu. Są tutaj otwierane drzwiczki. Mamy także tutaj malutkie iglaste drzewko, które rośnie z przodu tego domku. Po prawej stronie mamy takie małe miejsce. Nie wiem, na co może to być. Może na ten komputer, a może na to, żeby renifer sobie tutaj wszedł, chociaż tak naprawdę on się tutaj nie zmieści. Z boku taki mały płotek.
Tutaj, jak widzimy, u góry mamy ośnieżony parapet oraz okienko, też taki mini daszek tutaj po boku. Tak samo to wygląda z drugiej strony. Tutaj mamy taki tarasik z lunetą, przez którą może sobie patrzeć elf, aby wypatrywać Mikołaja gdzieś w powietrzu. Na dole mamy takie trzy parapety tutaj z przodu, a po lewej stronie takie dwie narty. Tutaj wyżej mamy taki zielony świąteczny wieniec oraz przednie otwierane okienko z ładnymi ozdobami. Ogólnie to jest taka bardzo ładna brązowa fasada. I oczywiście główne dwa daszki, na, na których są zaczepione świąteczne lampki. I to jest jeszcze jedna lampka, która sobie wisi na zewnętrznej części tego domku. Po prawej znajdziemy także ruchomy komin, który możemy sobie tak ustawić przodem albo, albo go przesunąć bardziej do środka tego domku. No, jest to taki szary komin, tutaj jest głównie jasno-szary, ale też, też są ciemno-szare akcenty. No, a tak wygląda u góry. Fajny, przyzwoity komin. Komin ma jeszcze jedną fajną funkcję, ale pokażę wam ją, jak wejdziemy do środka. Ok, jesteśmy już w środku. Tutaj na dole znajdziemy dwa krzesełka oraz stolik, na którym elfy mogą jeść wafle, gofry albo takie pancake'i. Tutaj na dole na podłodze mamy taki wzór, być może jest to dywan oraz dwa miejsca, aby przyczepić tutaj elfy. Po prawej stronie za to znajduje się taka szafka z szufladą, w której praktycznie nic nie ma, ale u góry na tej szafce znajdziemy czajnik oraz czerwony kubeczek. Za to całkiem po prawej mamy kolejną szafkę, kolejny segment i tutaj na tej szafce elfy mogą pakować prezenty. Jest tutaj jeden już zapakowany czerwono-biały prezent. Na dole tutaj są przyczepione nożyczki, a tutaj mamy stanowisko do pakowania prezentów, gdzie elf może sobie stanąć tutaj i pakować prezent biało-czerwonym papierem do pakowania. Jest to świetnie rozwiązane, ponieważ tutaj mamy takie dwa elementy drzwiczek, jakie są używane w autach i pojazdach Lego oraz dwa klocki tutaj na dole. I gdy przyczepimy tutaj taki chyba drewniany prezent, to wtedy nie widać już, że to są dwa osobne elementy i to się tak fajnie ze sobą łączy. Tutaj nad tym stolikiem jest jeszcze obrazek. I jest to zdjęcie Mikołaja wraz z czterema elfami, które znajdziemy właśnie w tym zestawie. Tutaj jeszcze między piętrami znajdziemy taki zegar, dzięki któremu możemy wykonać bardzo fajną i zabawną rzecz związaną z tym domkiem. I zaraz również to zademonstruję. Teraz przechodzimy już na piętro.
Tutaj na piętrze znajdziemy taki zielony dywanik, na którym również można umieścić elfa, beżowe krzesełko, tak samo jak na dole, oraz lampkę, która jest wykonana naprawdę świetnie. A mianowicie jest to nałożony taki element miski, na którym jest przyczepiony taki klocek oraz taki. Jest to chyba też nowy element, ponieważ widziałem większą wersję takiego, ale z takim malutkim to pierwszy raz się spotkałem. Po lewej za to znajdziemy taką szafeczkę z czterema szufladami, które są tak fajnie ułożone na skos, jeśli chodzi o kolory. Tutaj u góry kolejny już zapakowany prezent, tym razem niebiesko-biały, oraz kubeczek, aby elfy mogły się napić ciepłej herbatki. Tutaj prawie wszystkie elfy mają swoje łóżka, ponieważ łóżka są trzy, a w zestawie znajdziemy cztery elfy, no a więc zawsze jest elf, który nie śpi i gdzieś tam czuwa albo pracuje. No i nad łóżkiem elfa, który śpi najwyżej, znajdziemy jeszcze kalendarz, oczywiście na którym jest teraz grudzień oraz zaznaczony dwudziesty czwarty grudzień, czyli Wigilia. Tutaj u góry znajdziemy świecący klocek, dzięki któremu możemy oświetlić cały domek. Bardzo ładnie się wtedy on oświetla. I tutaj jeszcze na tym klocku, aby go tak trochę ukryć, jest przyczepiona jemioła. I teraz funkcja, o której mówiłem przed chwilą, czyli jak położymy sobie tutaj na tych łóżkach prawie wszystkie elfy, to możemy przesunąć ten zegar, potrząsnąć nim i wtedy wszystkie elfy wylecą z łóżek. Jest to zabawna funkcja, która urozmaica ten zestaw. Te tutaj dwa główne, największe daszki trzymają się głównie na tych tutaj częściach oraz są jeszcze zaczepione o te dwa parapety. Teraz funkcja komina, o której mówiłem wcześniej. Tutaj jeszcze wisi taka świąteczna skarpeta, którą możemy sobie tak obracać. I tą funkcją jest właśnie możliwość pieczenia tych gofrów, ponieważ to są jednak chyba gofry. Tutaj mamy na dole patelnię, możemy ją tak ruszać i kiedy przesuniemy ten element tutaj z boku, to nam automatycznie wskoczy na patelnię taki goferek, bo wrzucamy go tutaj do góry i wtedy możemy tak to przesunąć i już nam wylatuje na patelnię i możemy go zdjąć i od razu dać naszym wspaniałym elfom. Teraz z powrotem tak przesuwamy, dajemy ten element o tutaj i znowu tak. I możemy tym sposobem smażyć sobie te gofry. I to jest właśnie to kolejne urozmaicenie. Jeśli chcecie jak najłatwiej wrzucić tego gofra tam nadrukiem do przodu tutaj, po to, aby ładnie wyskoczył na patelnię, albo po prostu żeby się fajnie prezentował, kiedy siedzi tam w środku za tą szybką, to możecie go tutaj położyć nadrukiem w dół, a następnie go popchnąć i wtedy powinien się przewrócić nadrukiem do przodu. Od tej strony komin prezentuje się podobnie. Ogólnie możemy go obracać, tak jak pokazałem Wam już wcześniej. Tutaj jeszcze kilka kadrów w środku tego domku.
Dobra, już kończymy naszą wizytę w tym wspaniałym domku elfów. Nie będziemy przeszkadzać zapracowanym pomocnikom Mikołaja, którzy jak widać są też głodomorami. I co myślicie o tym zestawie? Dajcie znać mi w komentarzach, a na dzisiaj to już tyle. Dzięki za oglądanie, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie więcej takich recenzji na śniegu i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!
When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again?